NIK zwróciła uwagę na niegospodarność w wydatkowaniu środków publicznych w związku z epidemią COVID-19. Stwierdzono m.in. utworzenie 14 zbędnych szpitali tymczasowych za ponad 612,6 miliona złotych, w tym trzech placówek, których nie uruchomiono. Z czego ponad 29 milionów złotych przeznaczono na utworzenie i utrzymanie szpitala tymczasowego w hali Netto Arena w Szczecinie, w którym nie przyjęto ani jednego pacjenta. Od marca 2020 do kwietnia 2022 koszty utrzymania gotowości do udzielenia świadczeń pacjentom z COVID-19 we wszystkich przystosowanych do tego szpitalach wyniosły około 7 miliardów złotych. Podczas gdy w tym samym okresie na faktyczne leczenie pacjentów zakażonych wirusem SARS-CoV-2 wydano niecałe 5 miliardów. Zdaniem NIK wydatki na takie placówki były niecelowe, nieefektywne i nie przyniosły trwałych rezultatów w postaci wzmocnienia infrastruktury szpitalnej kraju. Łączny koszt utworzenia 33 szpitali tymczasowych wyniósł 941,6 miliona złotych. Stwierdziliśmy również nieprawidłowości przy wypłacie wydatków covidowych bez sprawdzania, czy były należne, to jest czy zostały spełnione warunki do ich wypłaty osobom uprawnionym oraz czy nie przekraczały maksymalnej kwoty 15 tysięcy miesięcznie na osobę. Stwierdziliśmy w naszych kontrolach również zakupy niekompletnych, niesprawnych lub niespełniających polskich norm respiratorów. Kwota przeszło 82 milionów złotych i tak dalej. Szanowni Państwo, łączne koszty, jakie poniesiono na walkę z epidemią COVID-19, które były przedmiotem 39 naszych kontroli, wyniosły ponad, jak wspomniał pan prezes, ponad 271 miliardów złotych, z czego ponad 20 miliardów oceniliśmy jako niegospodarne i niecelowe. Należy tutaj dodać, że wydatki z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 w latach 2020-2022 wyniosły łącznie blisko 190 miliardów, przy czym około 78% tych środków pochodziło z finansowania dłużnego w formie emisji obligacji przez Bank Gospodarstwa Krajowego. O kwestii tej również wspomniał pan prezes.